Szanowni Państwo, dzisiaj jest dla nas bardzo miła chwila. Spotkaliśmy się, bo pan starosta ufundował nam trzydzieści trzy maski. Są, jest to jedno z podstawowych wyposażeń osobistych każdego strażaka ratownika. Maski, które stanowią ochronę pozwalającą wejść strażakom Państwowej Straży Pożarnej do strefy niebezpiecznej, czyli strefy zadymionej, strefy, w której występują gazy niebezpieczne i szkodliwe dla człowieka. Dzięki temu zakupowi, czyli wartości około dwudziestu tysięcy, są to trzydzieści trzy maski, możemy ten nasz sprzęt, który jest nam bardzo niezbędny, sukcesywnie wymieniać. No niestety doszliśmy do takiego momentu, że nasze maski, które do tej pory użytkowaliśmy, ze względu na swój wiek wynoszący kilkanaście lat, są już maskami przestarzałymi. Praktycznie brakuje części zapasowych, które pozwalają te maski co roku naprawiać i dokonywać ich przeglądów technicznych. No tak niestety większość producentów ma, że w pewnym momencie przestaje produkować części zapasowe i tak właśnie zdarzyło się w naszym przypadku. My dzisiaj tych masek posiadamy sto czterdzieści sztuk i niestety one były kupione praktycznie w jednym momencie. Większość nich nadaje się dzisiaj do wymiany. I tutaj dzięki właśnie wsparciu pana starosty udało się część tych masek zakupić na nowe. Myślę, że przez najbliższe kilkanaście lat z częścią masek będziemy mieli temat załatwiony. Oczywiście następne maski będziemy musieli sukcesywnie uzupełniać w najbliższym czasie, czy to jeszcze w tym roku, czy w następnym.
Dzisiaj zostały przekazane Straży Pożarnej maski. Ile tych masek jest i dlaczego one są tak ważne?
Dbamy o bezpieczeństwo, szanowni państwo. Jeżeli chodzi o maski, mamy trzydzieści trzy sztuki na kwotę blisko dwudziestu tysięcy złotych. Wnioskował komendant Miejskiej i Powiatowej Straży Pożarnej o, o dofinansowanie sprzętu strażackiego. Odpowiedzieliśmy na ten apel. Uważamy, że bezpieczeństwo naszego powiatu jest najważniejsze. Ja jako przewodniczący zarządu, ale jednocześnie starosta powiatu wałbrzyskiego będę zawsze stał na straży, że należy zerwać z fikcją i fizycznie wspomagać strażaków, między innymi strażaków, którzy be-, bezpośrednio chronią nasze bezpieczeństwo.
Jakie są funkcje tych masek?
No maska jest to jakby podstawowe wyposażenie strażaka, który musi wejść w strefę zanieczyszczoną, czyli zadymioną, albo w której mogą się pojawiać jakieś substancje niebezpieczne, lotne. Praktycznie w Wałbrzychu każdy strażak na wyposażeniu osobistym posiada taką maskę. Maska oczywiście sama w sobie nie chroni, maska jest jakby częścią urządzenia typ, pod nazwą aparat powietrzny i w tym aparacie jest właśnie w butli zapas powietrza, który poprzez automat i maskę dostaje się do ratownika, zapewniając mu komfort pracy przez czas od dwudziestu do pół godziny, w zależności od jakby pracy, wysiłku, jaki musi strażak przy danym działaniu ponieść.